Bo jak wspomniałem, piątego sierpnia Sejm przegłosował odebranie Antoniemu Macierze immunitetu. Waldek, który się nie boi, tak jak wszczął postępowanie, tak jak dopilnował, żeby dzisiaj postawiono mu niespełna miesiąc po odebraniu immunitetu poselskiego te zarzuty. Tak na razie, to trzeba przyznać, no ale to jest dziad, to jest starzec, on nawet prawa jazdy nie ma, nie będzie uciekał, poza tym tu ma żonę. W końcu Waldemar Żurek a, wykończy na zero po prostu. Ziobro, tak, nowotwora.
Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać.
Dzień dobry, dzień dobry, to już kolejny <laughs> dzień od końca wakacji, gdy Waldemar Żurek naprawdę ostro zabrał się do roboty, a przynajmniej no, potrafi delegować swoje kompetencje, czyli trzymać bat nad swoimi prokuratorami. A może przerysowuje, ale o to chodzi, szczególnie gdy zobaczymy, jak dużo się dzieje, drodzy Państwo. A że dużo się dzieje, nie trzeba nikomu tłumaczyć. Nie dalej jak wczoraj opowiadałem Państwu o tych dwóch ultraprawicowych, nacjonalistycznych bydlakach, którzy posiedzą. Sąd przedłużył im areszt do grudnia tego roku, a jeśli w międzyczasie Jaszczurowi i Ludwiczkowi, szczególnie temu pierwszemu Jaszczurowi, uprawomocni się wyrok, który zapadł już w jego sprawie, no to okaże się, że dostanie on tak zwaną dolewkę, więc długo, długo będzie mógł kontemplować w ciszy, a przede wszystkim bez dostępu do internetu i YouTube'a nie będzie szerzył swoich nienawistnych, nazistowskich, plugawych treści. No cóż, jest to był wtorek, dzisiaj jest środa, a więc dzisiaj, <laughs> drodzy Państwo, z przekazem prokuratura kolejnym i to jakże radosnym. Pamiętają Państwo, jak dokładnie miesiąc temu, a tak naprawdę piątego sierpnia nagrywałem tu z tego miejsca dla Państwa film o tym, że oto Maciora w końcu pójdzie do wora, że Sejm zdecydował o tym, żeby odebrać immunitet Antoniemu Oszołomowi Macierewiczowi, tak jest, szefowi osławionej podkomisji smoleńskiej, niegdysiejszemu oberpolicmajstrowi, bo i policją dowodził jako minister spraw wewnętrznych, no i równie niesławnej roli minister obrony narodowej. Człowiek, który Był, jest ogromnym szkodnikiem, bo przypomnę Państwu, że to on zdemontował dokumentnie polskie służby specjalne, w tym a, słynną W S I, Wojskową Służbę Informacyjną. No, do dzisiaj niestety państwo polskie i jego bezpieka płaci za to cenę, szczególnie na arenie międzynarodowej, no bo bez precedensu było to wydarzenie, szczególnie gdy Maciora, jak Państwo pamiętają, no uwielbiał po prostu, uwielbiał, a, a, by wszystkie tajemnice państwowe wypaplać. No tak jak wypaplał, kto był agentem, w jaki sposób, od kiedy do kiedy, kto był aktywnym, kto jest byłym. A, no, wybuchł wówczas związany z listą Macierewicza gigantyczny skandal. A teraz może skandal jest mniejszy, ale za to może w końcu, szanowni państwo, Maciora, jak wspomniałem na wstępie, pójdzie do prawdziwego wora. O co chodzi? Już spieszę donieść, tylko zaproszę Państwa jeszcze przedtem do naszego sklepu internetowego na stronę antyprawak kropka p l, a tam, a tam czekają na Państwa cudowne zakupy. Nie dość, że najnowsza kolekcja jesienno-zimowa poświęcona Batyrowi i prześmiewczym hasłom związanym z tym rezydentem, to w dodatku kupa gadżetów codziennego użytku. Państwo ostatnio na przykład zamawiają kubki termiczne z naszej strony, co nas bardzo cieszy, ale też na jesienne długie wieczory i zimowe coś do poczytania, czyli kawał dobrej literatury z całą serią dzieł profesora Stanisława Obirka, takimi jak chociażby Sodoma. Także serdecznie polecam antyprawak kropka p l. To o tyle istotne z naszego punktu widzenia, że robiąc zakupy na stronie antyprawak kropka p l Państwo bezpośrednio wspierają rozwój naszego kanału. Dzięki temu możemy kupować licencje na oprogramowanie, które, a, a, które jest nam niezbędne chociażby do montowania i emisji programów, na, na sprzęt, no, na wszystko, co jest z tym e, związane. Antyprawak kropka p l. E, bardzo serdecznie polecam, z góry dziękuję i życzę udanych zakupów. A teraz wracamy już do, do Maciory. No, e, tych nagrań poświęconych e, Antkowi Policmajstrowi było zresztą więcej, no bo Państwo pamiętają. E, najpierw e, oczywiście jego słynny, szaleńczy rajd po Warszawie, który został sfilmowany przez paparazzi, już nie pamiętam, Superaka albo Fakt-Zeitung, na skutek czego po złożeniu doniesienia na, na policję był to materiał dowodowy, no i Maciora stracił prawko. Kolejnych egzaminów nie udało mu się zdać, przynajmniej nic nie wiemy o tym, by odzyskał uprawnienia, tak więc zabrano mu lejce, musi jeździć na fotelu obok albo na tylnej kanapie. No i to wcale nie był jego koniec kłopotów, bo jak wspomniałem, piątego sierpnia Sejm przegłosował odebranie Antoniemu Macierze immunitetu. No i I wtedy właśnie w czasie tego filmu no, Państwo takie wątpliwości wyrażali, że no tak, ale to zanim to się stanie, no przypomnijmy, to było jeszcze, to było jeszcze pod Adasiem Bodnarem, drodzy Państwo, bo ja też się z Państwem zgadzałem, że no, no jest krok w dobrą stronę, ale no te młyny Bodnara niestety bardzo powoli się obracają. No, okazało się teraz, że wiatru w wiatrak e, służący do mielenia, taki nowy, jak Państwo znają, z kołami młyńskimi, tak, tego wiatru w wiatrak, e, a raczej wiatrak nabrał od momentu, gdy tylko swoją nominację odebrał, odebrał pan Waldek, który się nikogo i niczego nie boi. Tak więc nastał żurek. Żurek jest smaczny, kaloryczny, no i, i smaczny, bo dzięki żurkowi mamy apetyt na coraz więcej i coraz więcej. A Antoni Macierewicz, drodzy Państwo, dzisiaj, dzisiaj, tak jest, właśnie we środę usłyszał, szanowni Państwo, w prokuraturze zarzuty. W końcu, tak więc nie upłynął nawet a, a cały miesiąc od momentu pozbawienia Maciory immunitetu, a już dzisiaj a na wezwanie prokuratury stawił się w niej, został przesłuchany i postawiono mu zarzuty. Sprawa jest, drodzy Państwo, tak naprawdę gruba. No bo specjalny zespół prokuratorów, w tym wojskowych, który pracował nad kolejnymi przestępstwami, które popełnił w latach dwa tysiące osiemnasty do dwa tysiące dwudziestego drugiego Macierewicz, wykazał aż, aż, szanowni Państwo, czterdzieści jeden spraw do sprawdzenia celem prześwietlenia i ewentualnego postawienia zarzutów. Ostatecznie śledczy w prokuraturze z tych czterdziestu jeden zostawili dwadzieścia jeden, ale takich absolutnie bezsprzecznych. Ale przyznają Państwo, że wystarczy jeden, a dobry zarzut. Tymczasem u Antka to jest tych zarzutów aż dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden zarzutów dotyczących, drodzy Państwo, no, ulubionego sportu Macierewicza, czyli paplania, mielenia obzorem, publikowania materiałów, które nigdy światła dziennego ujrzeć nie powinny. Tym razem oczywiście robił to jako szef tej śmiesznej całej komisji smoleńskiej, czy też będąc precyzyjnym podkomisji. Natomiast w tym, szanowni Państwo, <laughs> To jest niebywałe. On po prostu ujawnił wszelkie tajemnice, a raczej tajemnice każdego szczebla. Te szczeble są cztery. Ściśle tajne, czyli taki top topów. W ogóle klucz wyrzucamy do Wisły. Ściśle tajne, tajne, zastrzeżone i poufne. Tak buszował po papierach, tak szukał, tak myszkował, żeby popatrzył sobie na teczki, a Macierewicz i teczka, szczególnie z aktami, to jest coś, co by, na widok czego on dostaje po prostu wzwodu. No więc tak w nich grzebał, tak w nich szperał, że potem nie mógł sobie odmówić przyjemności, żeby to wszystko ujawnić. Tak więc ujawnił ściśle tajne, tajne, poufne, zastrzeżone materiały, ujawniając w ten sposób tajemnicę państwową, za co grozi mu w tej chwili kilka lat więzienia. Z czterdziestu jeden początkowych zarzutów ostało się dwadzieścia jeden, przypomnę, ale takich stuprocentowych. Dzisiaj te zarzuty mu, mu przedstawiono. No i niestety to jest, to podbiega to pod zdradę stanu, drodzy Państwo, tak? A więc nosił Maciora razy kilka, no i, i, i ponieśli i, i jego, i Maciorę w końcu. I mam nadzieję, że tak jak pan Waldek, który się nie boi, tak jak wszczął postępowanie, tak jak dopilnował, żeby dzisiaj postawiono mu niespełna miesiąc po odebraniu immunitetu poselskiego te zarzuty, tak na razie, to trzeba przyznać, no ale to jest dziad, to jest starzec, on nawet prawa jazdy nie ma, nie będzie uciekał, poza tym tu ma żonę, tu ma dom i nie zastosował prokurator, drodzy Państwo, kozy, więc nie pójdzie, bo wrócił niedawno z urlopu, o, bo już raz, raz już bezpieka po niego przyszła, ale otworzyła żona, oni pokazali wezwanie, no ona powiedziała, że, że Maciora na, na wakacjach, no więc wrócił z tych wakacji i następnych, ale tych już za mm, kratą aresztu śledczego nie będzie. Waldek uznał, że nie będzie się nad tym dziadygą pastwił, niech sobie siedzi w domowych pieleszach w swoim ulubionym fotelu uszaku, pyka fajeczkę i czeka, aż z tych zarzutów powstanie akt oskarżenia i wtedy przeniesie się z fotela w domowym zaciszu na ławę oskarżonych. No pięć lat więzienia, drodzy Państwo, w jego wieku, przyznają Państwo, to może być dożywocie. No więc jeżeli tak na to spojrzymy, to Antek, no, nie chcąc być takim dążącym do zemsty za wszelką cenę, ale, ale Antek dostanie za swoje. I proszę właśnie nie myśleć, że a, tam trzy czy pięć lat, mm, no bo dziesięciu to mu przecież nie, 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 nie przyfasują. A, więc nie, drodzy Państwo, każdy rok za kratami dla tego dziadygi to będzie jak dziesięć dla e, skazanego w wieku średnim, więc e, jak mu e, przypasują te wszystkie przestępstwa, o które jest roz, oskarżany, to nawet jak dostanie piątkę, nawet jak dostanie trójkę, drodzy Państwo, to, to będzie już po prostu say hello and wave goodbye, jeśli chodzi o Antoniego Macierewicza. Będziemy płakać? No nie, tak jak w przypadku tych dwóch nazistowskich szmat, czyli Jaszczura i, i, i tego Ludwiczka, nie będziemy. Państwo pytali, nawet nie dalej jak wczoraj, kto następny, więc, więc już jest odpowiedź i mam nadzieję, że w związku z tym, że to pudełko czekoladek w prokuraturze pod postacią kręgu oskarżonych osób z zarzutami pochodzących ze świecznika PiSu się otworzyło i że tam jest spory wybór, to mam nadzieję, że tam taka wisienka w czekoladzie, tak, będzie tą czekoladką, czyli już niedługo w końcu Waldemar Żurek a wykończy na zero po prostu. Ziobro, tak, nowotwora, a tę największą, najohydniejszą kreaturę ostatnich czasów, byłego, nie daj, pożal się Boże, ministra mm, sprawiedliwości i, i prokuratora generalnego, bowiem ten człowiek zniszczył dziesiątki, jeśli nie setki życiorysów. I jak mało kto naprawdę zasługuje na, na karę, tak więc na razie Maciora idzie do wora. E, mam nadzieję, że następny w kolejce będzie Braun, bo taka jest kolejność, <laughs> domyślam się, na liście Waldemara Żurka, ze względu na to, że Braun przecież też immunitet za chwilę straci. Wspominałem Państwu o tym wrzesień, w wakacje Parlament Europejski nie pracował, więc to też A kwestia dni. Następny będzie właśnie brunatny Braun, ten mały Hitlerek. No a po nim, mam nadzieję, creme de la creme, jak wspomniałem, czyli Zbigniew Nowotwór Ziobro. Trzymajmy kciuki, oby tak właśnie się stało, a skoro o tych kciukach mowa, bardzo proszę, było ich wczoraj grubo ponad dwa tysiące. Ja Państwu bardzo dziękuję. Zostawiamy łapki w górę, zostawiamy komentarze. Tych było, nie wiem, koło czterystu chyba. Państwo zauważyli, że starałem się na zdecydowaną większość z nich odpowiedzieć. Oczywiście też nieustająca prośba, apel, to nic nie kosztuje, to jest sekunda, to jest ułamek sekundy, wciśnięcie guzika subskrybuj. Bardzo, bardzo będziemy Państwu wdzięczni, podobnie jak za zakupy na stronie antyprawa kropka p l.
checkpress kropka p l. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.